Siemanko. Korona panuje, ale jednak człowiek się trochę uzależni od tej pirotechniki, lubi sobie podudnić. Puścimy sobie dwa bączki na razie. Jak na początek. Szukamy palniczka jeszcze. Zimno jest strasznie. Dzisiaj z rana troszkę śnieżek spadł. Może jeszcze dwa. Teraz stroboskopik. Nie wiem, co to jest, bo pierwszy raz to biorę. Nie pamiętam nazwy. Na koniec jeszcze JUMBO COULOR sobie dwa razy wrzucimy albo odpalimy. Można tak to powiedzieć. Trochę daje po oczach. Nawet długo się pali. Trzy sztuki, nie pamiętam za ile kupiłem. Nie wiem, czy tam mnie ktoś z drogi nie będzie widział. Policja może jeździć, kontrolować. Wiadomo, co teraz się dzieje, korona panuje. Strasznie długo się pali. Auta jeżdżą, na pewno widzę. No nie wiem, już dobre, kurwa, kurczę, dobrą minutę się pali, jak nie dłużej. O, już chyba gaśnie. Nareszcie, bo naprawdę długo się pali. Dobra, jeszcze JUMBO. Color. Dobre pierdolnięcie na koniec. Sorry za przekleństwa. Lubię rzucać mięsem. Staram się nie rzucać, ale wychodzi jak wychodzi.
Ładna flarka, długa. I dobre dupnięcie. No i jeszcze raz. Lampki ze sobą nie wziąłem, latarki. Nie widzę, którą stroną odpalam, wiecie? Dobrą, ale mogę gipsem dostać, bo upadł. Dobra, na dzisiaj kończymy. Na razie. Do następnego.